Maria Wilgosz, zapraszam na kolejne wydanie Faktów Milickich. Co dziś w faktach? Budżet gminy Milicz. Budżet obywatelski gminy Milicz. Pogórzyno będzie miało nową drogę. Zakończył się proces tworzenia budżetu gminy Milicz na 2021 rok. Projekt budżetu został podpisany przez burmistrza gminy Milicz Piotra Lecha i wysłany do zaopiniowania do Regionalnej Izby Obrachunkowej we Wrocławiu. Władze gminy zamierzają w przyszłym roku wydać ponad 19 milionów złotych na inwestycje. Więcej na temat budżetu gminy można dowiedzieć się z materiałów poświęconych tej tematyce i dostępnych na naszej stronie www oraz Facebooku.
Mimo trudnego czasu, trudnej pracy, która nigdy nie była tak złożona, tak skomplikowana, nie pracujemy w zespole, nie spotykamy się. Dlatego też ta informacja, którą mamy do przekazania, będzie też odbywała się w formie kilku odcinków osób, które opowiedzą o planach na najbliższy rok, ale także o planach na najbliższe 3 lata. Za pół roku będziemy mieli połowę tej kadencji. Czas dzisiaj zaplanować drugie 2,5 roku. Czas dzisiaj zaplanować także przedsięwzięcia, które będziemy chcieli wykonać z użyciem, z udziałem środków zewnętrznych, bo rozpoczyna się też nowa perspektywa finansowa. Mam nadzieję, że się rozpocznie. Rozpoczyna się także program rządowy inicjatyw lokalnych, także wsparcia pewnych działań. I chcemy Państwu powiedzieć, co będziemy w ramach tych planowanych środków, co będziemy wykonywać, co będziemy projektować, do czego będziemy się przymierzać.
Zakończył się nabór projektów do budżetu obywatelskiego. Obecnie rozpoczął się proces ich weryfikacji. Ostateczną listę wybranych projektów poznamy 8 grudnia tego roku.
Drodzy mieszkańcy, w tym roku po raz kolejny uruchamiamy budżet obywatelski. W ramach tego budżetu obywatelskiego mieszkańcy, czyli państwo, złożyli wnioski o dofinansowanie 24 różnego rodzaju zadań inwestycyjnych. Są to zadania na pewno bardzo istotne z punktu widzenia państwa potrzeb.
Te zadania, spośród tych zadań w tej chwili odrzuciliśmy pod względem formalnym tylko jedno zadanie. Pozostałe zadania w tej chwili znajdują się w ocenie merytorycznej. Oceniamy ich zgodność z planami zagospodarowania przestrzennego. Sprawdzamy, czy te zadania nie zostały ujęte w budżecie gminy Milicz, czy w wieloletnim programie inwestycyjnym gminy Milicz na lata przyszłe. I 8 grudnia zostaną Państwo poinformowani o tych projektach, które zostały dopuszczone do głosowania i będzie można rozpocząć głosowania na te zadania, które zdaniem Państwa powinny zostać zrealizowane w 2021 roku.
Firma Gębiak Mistacki z Krotoszyna wygrała przetarg ogłoszony przez gminę Milicz na budowę drogi w Pogórzynie. Koszt inwestycji wyniesie ponad 3,5 miliona złotych. Inwestycja rozpocznie się na początku przyszłego roku i potrwa do końca sierpnia 2021 roku.
Myślę, że dla Pogórzyna, także dla Milicza dzisiejsza data ma znaczenie wręcz symboliczne, bo podpisaliśmy z firmą Gębiak Mikstacki umowę na wykonanie drogi. Rzadko kiedy po podpisaniu umowy można powiedzieć, że na pewno będzie, na pewno otworzymy, dlatego że w Polsce różnie bywa z tym procesem inwestycyjnym. Natomiast akurat w tym przypadku firmy sprawdzonej, firmy, z którą długo współpracujemy, mogę powiedzieć tak. Za rok spotykamy się na otwarciu drogi w Pogórzynie. Szykujcie się, zaczynamy.
Zakończyły się prace rozbiórkowe starego budynku na terenie kąpieliska na Karłowie. Obecnie rozpoczęły się przygotowania do instalacji nowej sieci wodociągowej. Budowa nowego budynku socjalnego kosztować będzie około 500 tysięcy złotych. Będzie on o połowę mniejszy od wyburzonego. Jak zapewnia prezes OSIR Jacek Biernat, w przyszłym sezonie kąpielisko będzie już otwarte i miliczanie będą mogli z niego korzystać.
Rozpoczęcie sezonu letniego planowane jest na 26 czerwca przyszłego roku. Docelowo to tu będą odbywały się imprezy sportowe organizowane przez OSIR, takie jak Bieg Żołnierzy Wyklętych czy Bieg Karpia. Ważną informacją dla Państwa jest też to, że to dopiero początek tych inwestycji. Na kolejne planujemy lata, planujemy kolejne inwestycje, a najważniejszą z nich będzie budowa basenu o wymiarach 25 na 16, czyli dokładnie takiego samego, jaki mamy na terenie Milickiej Fali. Będzie on się znajdował tutaj za moimi plecami i jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, taki basen powstanie na sezon kolejny.
A teraz zapraszam na informacje pogodowe, które przedstawi Oliwia Ochman.
Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej opublikował wstępną długoterminową prognozę pogody na grudzień 2020. Zapowiada się optymistycznie. Według Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej w nadchodzącym miesiącu możemy spodziewać się wyższych temperatur niż przewiduje norma. Jaki będzie nadchodzący weekend? Sobota będzie pochmurna z przejaśnieniami. Termometry wskażą około 7 stopni Celsjusza. Wiatr z kierunku południowo-wschodniego. Niedziela natomiast będzie bardziej słoneczna, jednak temperatura pomimo słońca będzie się wahać w okolicy 4 stopni Celsjusza. Wszystko za sprawą wiatru wiejącego ze wschodu.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnego wydania Faktów Milickich.